Tata! Messiego chce tu kurwa udawać!
Witam serdecznie, panie i panowie, uroczyście oświadczam, iż wraca piwo. W związku z tym, no cóż, nie pozostało nic więcej jak mały łyczek i startujemy. Kwarantanna, tu ludzie remonty robią, a ja chciałem odcinek nagrać, no wracam z piwem, a tu wiercenie będzie. Halo, jak to? Chyba można. Jaka jest obecnie sytuacja? Mam nadzieję, że każdy z nas wie i każdy zdaje sobie sprawę, jak należy się zachować, dlatego jeżeli nie musisz, naprawdę zostań w domu. A jeżeli brakuje ci futbolu, rozejrzyj się dookoła. On jest po prostu wszędzie, w każdych codziennych sytuacjach, jak na przykład podczas przygotowania kakao.
Saca la tapa de la chocolatada y le va a poner una cucharada de cacao. Le coloca una cucharada de cacao y va por más. Le coloca un poco de leche, le coloca leche, le coloca leche un poquito nada más para poder sacar los grumos. La agarra, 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 le está sacando los grumos. ¡Qué muñeca tenés, Bianca! Y la agarra y la va a tomar, y la agarra y la va a tomar, y la tomó. ¡La tomó! <laughs> Gracias, vieja, por hacerme argentino y el papá de esta nena, Bianca.
Ja siedzę w domu, ty siedzisz w domu i zaufaj mi, piłkarze również siedzą w domu. A co robią podczas tego? Standardem jest już oczywiście żonglerka papierem toaletowym, dlatego zanim pokażę kilka nagrań z tym magicznym przedmiotem, przekonajmy się wspólnie, co innego robią piłkarze w domu. Kilku z nich poszło w stronę tańca. I tak na przykład Maguire tańczy sobie ręką.
Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Zostawiłeś łapkę w górę? Mam nadzieję, że tak. Następny Alex Oxlade-Chamberlain, on na przykład tańczy z dziewczyną.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the
I naturalnie musi być polski akcent, czyli państwo Lewandowscy.
Right foot, now left foot. Right foot, now left foot. One hand, two hands, Hit your rollie.
One hand, one hand. Two hands, two hands. Hit that rollie.
Do your dance.
Do your dance.
Now lean with it, rock with it, lean.
Dwóch piłkarzy Osasuny znalazło nieco inną formę spędzania czasu, jednak w tym przypadku niezbędny do tego jest płot. Płot i sąsiad. Tutaj nie dość, że jest sąsiad, to jeszcze jest żywopłot, a nie płot. No, ale może być płot i sąsiad. Także zobaczcie, co robi dwóch piłkarzy Osasuny. No dobra, to przejdźmy już do nagrań z tym magicznym przedmiotem. Zanim jednak polski Messi, to zobaczcie, co z rolką papieru robi Gareth Bale.
Now my turn.
Zdecydowanie się chłopak marnuje przy tej grze w piłkę. A co na to potężny Jesse Lingard? Jesteś kozakiem? Strzel tak jak on.
Haters will say it's fake.
Po takim strzale możemy już w końcu przejść do żonglerki. Ale zanim jednak pokażę Wam, jak radzą sobie z papierem toaletowym, a dokładnie żonglerką z papierem toaletowym piłkarze na całym świecie, to skupmy się na naszym krajowym podwórku. I muszę Wam przyznać, że przez pewien czas myślałem, że ten pan jest w tym mistrzem. Ale niestety, Lotar, na scenie pojawia się gwiazda, która świeci znacznie większym blaskiem niż ty. I Leo Messi? To nawet nie jest on. Żonglerka papierem wychodzi mu raz lepiej, a raz w telewizor, ale zdecydowanie na siedząco piłką żonglować to on umie. No dobra, widziałeś, jak z papierem radzą sobie ci najlepsi, teraz możesz zobaczyć również, jak radzą sobie ci nieco słabsi. Łap kompilację.
Vamos aquí, vamos.
Blooper.
No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o piwo po powrocie, dlatego jeżeli ono Ci się spodobało, doskonale wiesz, co zrobić, koniecznie zostaw łapkę w górę, koniecznie również napisz w komentarzu, czy ono Ci się podobało i chcesz więcej tego typu odcinków, jak również daj znać, jak Ty przeżywasz ten czas w domu. Na dziś to wszystko, życzę miłego dnia, siedzimy w domu, oglądamy YouTube'a, oglądamy piwo, inne rzeczy też oglądamy. Daj też znać, co oglądasz, a ja będę nagrywał coś dalej. Czyli widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.